Z Katechizmu Kościoła Katolickiego. Bierzmowanie przynosi zatem wzrost i pogłębienie łaski chrzcielnej, zakorzenia nas głębiej w Bożym Synostwie, także możemy mówić Abba Ojcze. Ściśle jednoczy nas z Chrystusem, pomnaża w nas dary Ducha Świętego, udoskonala naszą więź z Kościołem, udziela nam jako prawdziwym świadkom Chrystusa specjalnej mocy Ducha Świętego do szerzenia i obrony wiary słowem i czynem, do mężnego wyznawania imienia Chrystusa oraz do tego, by nigdy nie wstydzić się krzyża. W czasie ostatnich katechez mówiliśmy, jak ważny jest chrzest. To jest ten moment, kiedy człowiek rodzi się na nowo, kiedy staje się dzieckiem Bożym, staje się świątynią Ducha Świętego. Już od momentu chrztu Duch Święty w nas jest. W związku z tym rodzi się pytanie, po co nam bierzmowanie? Słyszeliśmy przed chwilą, jak katechizm Kościoła katolickiego wyjaśniał nam, że bierzmowanie jest dopełnieniem sakramentu Chrztu Świętego, jest pomnożeniem łaski chrzcielnej, jest pomnożeniem darów Ducha Świętego. Niektórzy pytają, w jaki sposób bierzmowanie pomnaża chrzest? Spróbujmy odnieść się do pewnego przykładu zaczerpniętego ze świata informatyki. Otóż wyobraźmy sobie, że mamy wspaniały program komputerowy, który pozwala nam robić piękne rzeczy. Jednak ten program nie działa jeszcze w pełni. Potrzebuje aktualizacji. I kiedy dokonamy tej aktualizacji, nagle okazuje się, że program działa szybciej, ma nowe możliwości. Dzięki temu możemy działać sprawniej i lepiej. Tak przez analogię, przez pewne niedoskonałe porównanie możemy powiedzieć, że bierzmowanie ulepsza, może to słowo nie jest do końca właściwe, ale pogłębia, uzupełnia w jakiś sposób to, co otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Warto więc wiedzieć, że nie wolno nam rezygnować z tego sakramentu. Coraz częściej spotykamy takie poglądy czy taką tendencję, że chrzest tak, a bierzmowanie nie. To jest tak, jakbyśmy nie dokonali żadnej aktualizacji, nie pogłębili tego, co otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Czasami ludzie się pytają, jak to jest, że po bierzmowaniu u tak wielu osób nie widać tego działania Ducha Świętego, jakby nic się nie zmieniło, jakby nic się nie dokonało.
Żeby zrozumieć ten problem, to znowu odwołajmy się do pewnego przykładu. Wyobraźmy sobie, że otrzymaliśmy na urodziny jakiś piękny prezent, który jest dobrze zapakowany i z lenistwa nie chce się nam tego prezentu otworzyć. Rzucimy go do szafy albo na półkę i tak przez wiele lat stoi przykryty kurzem i nie wiemy, co jest w środku. I tak niektórzy przyjmują bierzmowanie bez wiary, nie współpracują z Duchem Świętym, nie ma w ich życiu modlitwy. Dlatego ten skarb, ta aktualizacja, to umocnienie jakby zostaje po prostu przykryte, zasypane. I katechizm Kościoła katolickiego zwraca jeszcze jedną uwagę, że to bierzmowanie daje nam moc, łaskę i zdolność do bycia świadkiem Chrystusa w świecie. Sam chrzest nie wystarczy. Po bierzmowaniu, kiedy człowiek we właściwy sposób współpracuje z Duchem Świętym, jest w stanie wiarę bronić, według niej żyć i mężnie ją wyznawać. Dlatego nie zaniedbajmy tego wielkiego sakramentu, który pogłębia nasz chrzest i daje nam nowe możliwości.